We don't need your democracy. Execute them kindly for me. Take them by their filthy nostrils, put them up in doggy hostels. We don't need your hypocrisy. Execute real democracy. Post-industrial society, the unthinking majority.
Uratowałaś mi życie, Heleno. Nie wiedziałem, że umiesz tak dobrze władać łopatą. Och, to nic takiego. W końcu czymś w dzieciństwie musiałam się bronić przed rodzicami, nie? Okej, ja już jadę. No nareszcie. To znaczy, żegnaj. Teraz pozostaje mi się zdać na łaskę losu i mieć nadzieję, że matka nie potraktuje mnie zmywarką.
Dorime, interimo ad appare dorime, ameno, ameno, lancire, lanciremo, dorime.
Only you can make all this world seem right. Only you
A ty co? Znowu całujesz się z tlenem?
can make
Ech, a co w tym złego? Tylu mężczyzn mnie porzuciło, więc próbuję związać się z tlenem. No, ale gdzie jest ojciec? I, no bo widzisz, kiedy po niego przyjechałem, tak się ucieszył, że rozpłakał się ze szczęścia, no i zalał łzami całe więzienie, że wszyscy utonęli. Oprócz mnie. Coś ty powiedział? Tak. Nie ma to jak wieczorne uzupełnienie poziomu alkoholu we krwi.
Tak, wygląda na to, że to odpowiednia pora na skoszenie trawnika. A więc biorę się do roboty. Cholera, co się stało? Niech to szlag, skosiłem Freda. Panie doktorze, bierzemy go do szpitala. Szefie, zadanie wykonane. Witaj, mój ty kochasiu. Co cię do mnie sprowadza? A to, że cudem uciekłem przed własną matką. Gdyby nie jadła dzisiaj śniadania, to wątpię, czy stałbym tu teraz. Ale do rzeczy, do dalszych ucieczek będę chyba potrzebował samochodu. A więc czy moglibyśmy pojechać twoim na giełdę? Oczywiście. Będziesz prowadził. I zgadnij, co podłożyłam pod fotel kierowcy? Zapewne nocnik. Mam nadzieję, że pojemny, bo ostatni raz byłem w ubikacji tydzień temu. Okej, to tutaj. Dzięki za wszystko, Heleno. Możesz jechać. Hej, ty. Mam dla ciebie super ofertę. Dam ci ten samochód za darmo. Za darmo? Cóż, oferta jakich mało. Biorę.
Hehehe, nawet nie zauważył bomby z tyłu samochodu. Witaj, Dżordż. Tu Fred. Słuchaj, właśnie wyszedłem ze szpitala przy ulicy Chorych. Przyjedź po mnie, ale błagam, postaraj się mnie nie potrącić. Tak, okej. Jestem akurat niedaleko, więc nie ma problemu. Jasna cholera. Naucz się w końcu prowadzić, idioto. Powinieneś być mi wdzięczny za to, że w ogóle po ciebie przyjechałem. Ale cóż, obiecuję, że już nigdy cię nie potrącę. A teraz jedźmy. Szefie, wygląda na to, że Fred opuścił szpital z jakimś idiotą w różowych włosach. Trzeba się nimi zająć, i to szybko. Wysiadać z samochodu. Natychmiast.